No to takie buty mówisz. Aria. Jest ranek, poranek, niedzielny. <clears throat> Co się dzieje? Odlicz, jeden nie ma. Szukam podkopu na pierwszy rzut oka, ale nie ma. Gdzie jest Aria, kurde, u Huga? A jak ona tam poszła, weszła, tak się chciało, że przeskoczyła. I co? Patrzę, Hugo spokojny. Chyba po robocie. No nic, no. O, i te zerwane już z drugiej strony. Kurczę. Muszę przytwierdzić to na śruby chyba. Hugo, co tu, kurde, się wydarzyło? Opowiadaj. Zaraz zabiorę ją. To co, to Hugo musi iść do tamtej koziarni w takim razie. Ja tutaj na pewno nie będę ścian podwyższał. Sam będzie siedział. Tutaj okienko można było wyciąć w ścianie. No to kurde, już za duże jaja jak dla mnie. Nie opanujemy tego, jak tu zacznie się kocić. Najważniejsze, że Kaja, bo Kaja jest mniejsza. No i perełka przede wszystkim, ale perełka to taka malutka, że chyba tam nic by nie było. Dobra, karmimy. Hugo, wracasz na stare śmieci, tym razem tutaj sam jesteś, zobacz ile masz przestrzeni. Wszystkie dwa boksy dla ciebie i jeszcze wyjście 2-4 na dobę. A? Podoba się? No i sianko tylko twoje, zobacz, i sól jest. No, dwa karmidła, a nawet trzecie tam się znajdzie. Hugo. O. Zobacz, jeszcze po kozach obroża pasuje. Ja dla Brunona. Nie wiem kiedy. A nie, ja mu od razu kupiłem dla byków większą. A w tą to by nie wszedł. Aha. Ten pewnie trochę urośnie jeszcze. Trochę zje, trochę pobzyka. <laughs> I będziemy mieli kawał byka. Siema, siemanko, drodzy widzowie, z racji kopania dziury zaniechałem zaznaczania daty dnia. Nie przedstawiałem solenizantów imieninowych, za co serdecznie przepraszam, ale na szczęście wracamy przy niedzieli. O, cyk, ile nas nie było, zobacz. Jest niedziela 27 imieniny Waleriana i Maksymiliana. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, wszystkim oglądającym i wspierającym. Tak czy inaczej do ściany byśmy musieli dzisiaj wrócić, proszę Państwa. A dlaczego? Bo kurczę, jedzie do mnie widz. Widz prosto na farmę zmierza aż spod Warszawy. Był u nas już rok temu. No i od dawna ogląda i wspiera działania farmerskie, pomaga w wyżywieniu zwierząt i właśnie jedzie z towarem dla zwierząt. Także Piotrze, dziękujemy serdecznie za to, że jesteś dzielny i zmierzasz nawet w taką pogodę o tej porze w niedzielę z samego rana na farmę. Tak, jak przyjedziesz, zrzucimy to wszystko ładnie o tu.
I będę chował towar do piwnicy. I wtedy też Ciebie odpowiednio jakoś zaznaczę. Także czekam z niecierpliwością. Mam obchód poranny zakończony sukcesem. Idę do domu szybko, się ogarnę trochę i będę wychodził dalej, coś działał. Ale to jeszcze nie koniec dobrych wiadomości, proszę Państwa. Otóż doszły mnie wieści, że sam Łukasz Farmer zmierza na farmę. <laughs> W sam raz do pomocy, kurde, tonę przerzuci przy niedzieli, to się rozrusza człowiek na cały tydzień. No, jeszcze jedna dobra wiadomość, proszę Państwa, żeście się nie spodziewali, że aż tyle dobrego będzie. Wczoraj udało mi się założyć Instagram, kurczę. Znaczy odkryłem jakieś stare chyba swoje konto, to tam pozmieniałem pod szalonego farmera, także jeśli ktoś zainteresowany śledzić mnie na Instagramie, na razie to tam będzie trochę nudy, ale no może kiedyś to będzie inaczej tam wyglądało. Na razie założyłem, żeby mieć, żeby było, tak samo jak TikTok. Tak więc zapraszam serdecznie widzów. Linki w opisie. A, Polaczki wygrali, kurde. Bardzo dobra robota, ja zawsze za reprezentacją, chociaż nie oglądam. To ile tych dobrych wieści? Aż się prosi, żeby coś się dzisiaj zepsuło. Trzeba być czujnym, proszę Państwa. I proszę bardzo, zrzut wykonany. <laughs> Kurczę, ziemniaków bardzo dużo i buraków bardzo dużo. Buraki pastewne cabi. <clears throat> Buraki pastewne dla uszaków i dla kóz. O takie o, jasne. Duże, mniejsze. Wszystkie zdrowe, fajne. I ziemniaczki. O, zobaczcie, ile tego jest. I takie fajne, duże, a gdzieś pogryzione przez robaka. Będę musiał to zbadać. Czy to oby się nie nadaje do jedzenia. Jak moich zabraknie, to na pewno tutaj będę szukał pożywienia w tych workach. Tak więc za chwilę wszystko będę nosił do piwnicy. A tutaj jeszcze z niespodziewanek. <laughs> O, słodycze dla małoletnich się przykitra. <laughs> Ale co to? Co to jest? To jest klatka. Proszę Państwa, co to jest? To jest mieszanka. A komu? A na co? Nutria. Znacie się na zwierzętach? Tu będzie, kurde, hodowla nutrii. A tak bardziej na serio, to co my tu mamy, proszę Państwa? O, zobaczcie.
Piotr jest hodowcą papug. To są akurat faliste, ale ma przeróżne papugi. Jakieś większe, mniejsze. I właśnie stąd to się wzięło, że po prostu przywiózł mi papużki, bo już rozmawialiśmy dawno o tym, że ja bym chciał u siebie mieć na zewnątrz w ogrodzie jakąś fajną wolierkę zbudować i właśnie mieć ładne papugi, bo się dowiedziałem, nie wiem czy od niego, czy od kogoś z kanału jakiegoś z papugami, że w naszym klimacie normalnie są papugi takie, które można hodować na zewnątrz. Po prostu się przysłania wolierę czymś, żeby nie wiało. I one cały rok na zewnątrz sobie mogą żyć. Taka papużka to jest fajna sprawa, bo sam widok w lato, ćwierkanie czy coś, no to przecież to jest relaks, nie? Dla zdrowia psychicznego warto coś takiego by było kiedyś u mnie zorganizować. I raczej tematu nie odpuszczę, jedynie czas. O czas chodzi, więc nie wiem, może i się uda w następnym roku coś pomyśleć. Zobaczymy, jak to będzie z budową farmy. No, w każdym bądź razie póki co na rozgrzewkę mamy papużki faliste. Troszeczkę są wystraszone, ale za chwilę trafią do klatki, tylko muszę pomyśleć, gdzie tą klatkę powiesimy. Myślę, że chyba pod sufit będzie trzeba gdzieś dać, żeby tutaj w razie czego koty nie weszły. No, tak więc tak, proszę Państwa, dziękujemy serdecznie Piotrze i Twojej żonie za to, że Wam się chciało przyjechać i to wszystko przywieźć, za to, że oglądacie, wspieracie. Bierzemy markera, odznaczymy za to wszystko. Papugi gdzie powiesić. Czerwono, niebiesko, zielono, zielone gwiazdki, niech będzie. To co, może uśmieszki, żeby było wesoło w koło. Jeden i drugi dla żony. O, cyk. O, taka. Aha. O! Gitara. Dzięki raz jeszcze. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. I będziemy kombinować, gdzie to kurczę powiesić tą klatkę. A, i żeby nie było, że to wszystko, worek suchego chleba. Jeszcze gdzieś tam reklamówka się zawieruszyła, tak więc jeszcze nawet suchy chleb przywieźli dobrzy ludzie. O, więc tak, tutaj mamy chlebek. A tu jeszcze, zapomniałem przecież, kurde, tyle bogactwa, że pozostawialiśmy wszędzie. <laughs> Zobaczcie, Piotr miał króliki, ale no z braku czasu musiał zlikwidować stado, ale zostały po prostu wyposażenie całe zostało. A kurde, skąd takie fajne te? Nie widziałem takich nawet w internetach. Gdzieś tam bym pewnie znalazł. No, ale takich nie widziałem. Bardzo solidne, gruba blacha. No i właśnie z racji tego, że jemu to się nie przyda, przynajmniej nie teraz, może kiedyś wróci do królików, nigdy nie wiadomo. Ale no to wziął i przywiózł mi. Zobaczcie, paśniki. To wszystko też będzie trzeba, gdzie mam jakieś zdezolowane czy coś, to powiesić. Dobre paśniki.
I karmidła, nie? O, też lepsze od moich rynien, bo więcej wchodzi, ale moje są szerokie za to ryny. No ale jak jeszcze jedno takie do klaty, gdzie jest parę królików, wrzucę gdzieś na ścianę, no to jest dodatkowe karmidło. Dobra sprawa. Dziurki ma, więc pinki pewnie z tego wylatują. Przynajmniej na początku, zanim to się nie zapcha. No, także fajnie. Pomyć tylko i też będę miał. A, i poidła. Zobaczcie. Od takich. Tak? No, tam są trzy chyba jeszcze takie, dwa. No to trzy takie. I czekaj, gdzie ja to wziąłem? Tu. O, a tu ich więcej, zobacz. To jest 0,6 chyba, albo bliżej litra, nie wiem. Ale to jest litr. O, zobaczcie. Takie kurde są fajne właśnie. Ja takich nie mam dużych. A w lato to jest jak znalazł, to nie będę musiał budować tych z wiaderek. No takie powieszę to wystarczy na duży, wiecie, to oszczędność czasu jest hodowcy, nie? Zobaczcie, jakie fajne. O, olbrzymie. No, fajne poidła. Tak więc super. I te mniejsze, a to jeszcze nawet nie złożone chyba. Więc więcej pewnie kupił niż mu było potrzeba. Tak, chyba nówki. No fajnie, fajnie. O. No, tutaj też jest ich więcej niż ja potrzebuję, więc nie wykluczam, Piotrze, mam nadzieję, że się nie obrazisz. Jakiś zasłużony widz może dostanie coś, jakąś paczuszkę na święta, co? Z dwa poidełka wrzucić nowe, czemu nie? O. Tak więc tak, to na razie niech tutaj leży wszystko. Później przyjdzie pora, to będziemy to sprzątać, a ja muszę jak najszybciej, później papugami też się zajmę. Najszybciej to trzeba właśnie ziemniaczki i buraczki schować, bo nie ma mrozu, jest raczej 0,1 stopień. Ale no nie ma co z tym czekać, trzeba schować. Tak więc łapeczki dla Piotra pod filmem. No, a co robimy? Bierzemy się za robotę, co? Bierz woreczek. A, bo zapomniałem, tutaj jest samiec i samiczka. Zresztą kto hoduje, to pewnie wie, to samiczka chyba ta niebieska będzie, bo mniejsza. Nie wiem. Piotr mówił, ale zapomniałem. No tak by wyglądało. Więc zajmiemy się, proszę Państwa, rozmnażaniem. Na wiosnę domek zbudujemy. Jakiś konkretny. I będziemy czekać na młode. No, będą emocje. No, uszaki. Koniec z tą biedą. Wiecie? O, najlepsze buraki na świecie. <laughs> Od Piotra. Zobaczmy. Cyk. O, właśnie tego mi najbardziej brakuje. Buraków lub marchwi pastewnej dla królików, bo tak to wszystko mam, wiecie, od biedy to i kartofelek jest dobry, nie? Ale właśnie burak to jest burak. I kurczę, no, to jest na wagę złota zimą. Niestety nie udało mi się już chyba drugi czy trzeci rok z rzędu wyhodować swoich. Jak te uszaki twoje?
Swoich buraczków, no zielsko, wiecie, no susza, zielsko. Po prostu z braku czasu. O, jaki kurde napasiony. Oczy otwierają. Dobrze, zaraz będą jadły. <laughs> Kurde, jak wyskoczył. <laughs> Co? Kurde, buraka czuję chyba. Patrz go. Zobacz. Jest burak. To jest Abi. O! Gdzie Abi? Czekaj. No, tamta już konsumuje, zobacz. Już prawie zeżarła. Pamiętajcie, króliki się karmi z głową, ale jak samica ma się kocić albo jest już wykocona, to zapominaj o całym świecie. Karm ile wlezie. Ile zje, tyle ma dostawać. W sam raz, Piotrze, żeście przywieźli te buraki. Samiczka się świeżo wykociła, więc zostawiam w spokoju z buraczkiem. Niech sobie podje, będzie mleko. A sobie wieczorem albo jutro zobaczymy, co tam wyszło. No, jeszcze na zewnątrz dam buraki i idę dalej rozładowywać, znaczy chować ziemniaki. Macie, macie szaraki, macie. Trzymaj. O, już tylko tyłek pokazał. <laughs> Zjedzą zaraz. No ale piękne buraczki porosły. Żebym ja taki się dohodował, to bym był bogaty pewnie. Może się uda kiedyś. O! Zobacz, Piotrze. Dobrze, kurde, żeś mnie załadował. <laughs> Zobacz, ile buraków. Jeszcze dwa worki zostały, to na górze będę u królików trzymał, bo jeszcze takich mrozów nie ma. Żeby to ścięło, więc akurat pewnie skarmię z 2 tygodnie. No, to na razie zostanie. To, co mam w kurniku odłożone ziemniaki, pójdą na pierwszy ogień, póki właśnie mrozów nie ma. Tak więc spiżarnia, no już bardziej zapełniona niż niezapełniona. Bo tak z samych moich zbiorów to tam za dużo nie było tego. No, znaczy cebula jest w domu w piwnicy, bo tutaj chłodno i taka bardziej wilgotna, chociaż przewiew jest dobry, wiecie po czym poznać? Tutaj są te metalowe, nie? Jak masz złą wentylację, to na tym będzie rosa się skraplała, bo to jest zawsze zimne, nie? Więc jeśli tutaj jest wilgoć, no to na tym się skropli. Jak jest kropla, no to otwieraj wszystko, ma być, wiesz, wywietrzone. Mrozy tak szybko tutaj nie wchodzą, może być minus 10 na zewnątrz i tutaj nie wejdzie, mogą być drzwi otwarte. Może nie tak na oścież, bo gdzieś tutaj mróz się pojawi, nie? Ale głębiej nie wejdzie, nie? Dobrze. Proszę Państwa, trzeba przystąpić do zasiedlania.
Klatki. O, dopiero co mówiłem o kredzie, że papugi się daje im takie coś do skrobania, żeby te dzioby sobie zeskrobywały. Dobrze, jedno to jest poidełko, drugie to jest karmnik. To też będzie do uzupełnienia zaraz, ale najpierw trzeba piasek jakiś przynieść i piaskiem wyścielić. Piasek podobno najlepszy, żeby się nie wysypywało, bo wiadomo, papugi latają skrzydłami, więc jakieś tam lżejsze materiały typu wióry by leciały. A to co to jest? A tu budkę może się instalowało na to, nie? Ja coś zrobię takiego fajnego, że to 3 razy takie ta budka ich będzie jak klatka. No, tak będą miały. Konkretnie. Zobaczysz, Piotrze, kto się zna na papugach. <laughs> Się bawić trzeba umieć. Co myślicie o takim miejscu? Dobrze będzie widać? No, w miarę. Na tym jasnym, na tle jasnego może tak trochę ciemno w środku, ale jest jasno, nie? No. Najlepsze miejsce w warsztacie, ja chcę mieć tutaj, żeby to było zamknięte od kotów. Wiadomo. I tak pewnie się zdarzy tak, że kota tutaj zamknę na chwilę czy coś, albo drzwi będą otwarte. No ale w taki sposób to jakoś spróbuję zrobić, żeby to tak łatwo nie było otworzyć, nie? Wiecie, no. Tego nie uniknę. Nie wiem, gdzie to by... Znaczy myślałem pod sufit podwiesić, ale wtedy ścianę by mi zasłaniało, nie? Chyba że tutaj pod sufit podwiesić. Ale wtedy doglądać trzeba to spuszczać od razu, by było trzeba coś zrobić, jakiś bloczek, linkę, <laughs> kurde. Zobaczymy najpierw jak tutaj, jak będzie niebezpiecznie, no to będziemy myśleć dalej. To co, zapuszczamy, może mnie nie zjedzą, kurde, to gryzie pewnie mocno. Dzioby to mają... A, jest tam, myślałem, że trzeba rozpruwać. Drzwiczki fajne, zobacz jaka profeska. Kurde, człowiek zna się na rzeczy. No, gotowe? No to tak o. Zobacz, jakie to jest proste. Cyk. O. Elegancko na wymiar właściwie. Można wytrzepać te papugi chyba. Czy same muszą wyjść? Może i same. Tutaj macie. O, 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 o. No, wyskakuj. Dobra, papuszka. Wołaj starego. Dobra, zostawmy może tak na razie. No ćwirknij coś. Czemu nie ćwirka? Pamiętam, to one głośne były, potrafiły być. Może teraz zima to się uspokoiły. Na wiosnę może będą dawały. Tak jak ptaki. Różne ptaki w różnych okresach, w różnych miesiącach ćwirkają, nie? No, spadaj. Ręką go trzeba wziąć? O, samica skacze. To tak o zróbmy może. O tak o, i go wytrzepię. No, spadaj.
O. No wyłaź. O. No niestety, czasem trzeba być tak jak przyroda, jak natura, brutalnym. Proszę Państwa. <laughs> Dobra. No tu za luźno jest. A, to po co to tak o. O. No kot nie otworzy, nie? Ale wiecie, że gdzieś tutaj jakimś pazurem nie zaczepił czy coś. O, zrobić, żeby to się nie obkręcało tylko i będzie dobrze. Już sobie siedzą. Zobacz, obrączkę ma. A tamta druga nie ma. Nie zimno? W łapę od obrączki? Może to plastik. Co będą miały tu dobrze? Jak myślicie? Chyba tak, wiatru nie ma. Mrozu podobno się nie boją, jak będą jakieś naprawdę niskie temperatury typu minus 20. O, to będzie trzeba odesłać kiedyś, albo za rok się odda. Jak będziesz chciał, Piotrze, przyjechać, to będzie na ciebie czekało. No. Jak będą jakieś niższe temperatury, to do domu. Na noc, czy tam na tydzień. Też nie ma problemu, mam gdzie to postawić. O. No. Ciekawe. Niedziela, chyba już koło południa. Łukasz dzwonił, obiad już kombinuje i kurde będzie jechał, także nie jest źle. Idę póki co do domu, się ogarnę trochę i będzie trzeba wyjść jeszcze coś podziałać.